Siemaneczko, z tej strony Matis_Gamer, a to jest kolejny odcinek z serii SurOWCE. W dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie magazyn, który będzie tam. Mam do Was jedno pytanie, który miecz jest ładniejszy, ten czy... Jedną chwilkę, niech się to załaduje, czy ten? Napiszcie w komentarzach, a ja już się biorę za budowę. To będzie coś takiego, będzie on z bloków kwarcu. Okej. Nie, nie tak. To będzie płot. Dobra. O, coś takiego i tutaj płotek. O, idealnie. O, idź tu nie. Tak. Dobrze. I tu by się już zaczął nasz magazyn. Coś takiego bym tutaj zrobił. Nie. Tylko aby ten kwarc do mnie wrócił, bo nie chcę tracić kwarcu. Ładny bloczek. Coś takiego, o. O. Mhm. I bym sobie tu wchodził. Tu by były... Nie. Tak też nie. Hmm. Dobra, zostańmy przy tym. Tu to będzie się w tamtą stronę ciągło. I sobie to już przedłużę troszkę. I na pewno w tą stronę przedłużę. Ok. Będę sobie wchodził. Tu będzie furtka. Nie, tu będą drzwi, myślę. Nie, furtka. Ok. Będzie coś takiego? Nie. Chociaż. Tak. Czy nie? Będzie tak. Tu będą już pierwsze skrzyneczki. Ja jestem na jeden czternaście. Pytanie, czy tu skrzynki się stawiają się koło siebie, bo już nie pamiętam. Ok. Czyli tu będą... Mam tu w ogóle dużo drewna. Skrzynki sobie porobię.
Myślę, że tak z pół staka tego. Skrzynki. szesnaście tylko, no niedużo. Ale zawsze lepiej niż nic. Ok. To by było coś takiego. No dobra. Mojdź. Kwarcu już nie mam. No szybko ten kwarc zszedł. Mojdź, nie tak. Myk. Nie, nie tak. Nie wiem, jak nawet ten magazyn budować, nie mam zbytnio jakiegoś pomysłu. Nie wiem, coś takiego chciał. Okej. Czy ten bloczek jest tu niepotrzebny? Bloczek by miał być tu. Okej. No. Tu z tyłu będzie ściana. I myślę, idę jeszcze po jakieś bloczki. Pewnie kilkanaście. Albo będzie gdzieś w skrzynkach. W ogóle mam już pełny portal do endu. Trzy ramki znaczy się. Mm, jest tu jakiś kwarcyk. Jest mi potrzebny ten magazyn, bo widzicie, jaki mam nieporządek tutaj. Ile mam tutaj? osiemnaście. No cztery bloczki będą. Ok. I pytanie, no myślę, że tak. To będzie... No myślę, że tak. I tutaj będą już drugie skrzynki. Kolejne. Mhm. Tak to będzie. Pytanie, coś jeszcze? Miałem wam powiedzieć. Chyba nie, chociaż mamy tu troszkę owieczek tych kwarcowych, więc można sobie je ostrzyc. Będzie trochę kwarcu. Ok, kolejne kilka bloczków. Dwa niestety tylko, ale to zawsze lepiej niż nic. No i to będzie jeszcze na... jeszcze jedna kratka wyżej, żeby te skrzynki mogły się otwierać, nie? A właśnie, ma, muszę je podpisać. Zapomniałem. Na jakim drewnie to podpisać? Myślę, że na brzozowym będzie spoko. I patyki gdzieś tu miałem, dokładnie. Ok, sześć. I tak. Co jest? Aha. Surowce. Tu też sobie dam surowce.
Ok. Tutaj bym dał bruk. Bruk i kamień. Hmm. Co by sobie tu dać? Ja tu na pewno znajdę więcej rzeczy. Drewno. Drewno i rzeczy z drewna. No, okej. Co dalej? Ziemia. Kwarcyk się wliczy do tego, do surowców. Narzędzia, rośliny. Ziemia. Narzędzia. No i mamy wszystkie na razie skrzynki nazwane. Jeszcze na pewno zrobię kilka, myślę, że tak z pięć skrzyneczek na enchanty. Na te rośliny będzie trzeba zrobić. Na różne inne. No, zajmę się tym już poza odcinkiem. Do następnego odcinka będzie to już zrobione, a tymczasem będziemy się żegnać. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie moje filmiki, jeżeli wam się podobają. I do następnego odcinka, który będzie już za tydzień w piątek. Cześć!